Tutaj myślę, że nie potrzeba wielu słów. Przepiękny model spodni dziewczęcych, dzwonów w cenie trzydzieści dziewięć złotych. Spektakularna jakość, spektakularny materiał. Z tego materiału e, szyją polskie marki e, damskie dzwony. E, tutaj naprawdę gorąca polecajka. Bardzo, ale to bardzo zależało mi właśnie na tym materiale. No i osiągnęłam swój cel. trzydzieści dziewięć złotych, rozmiary dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć oraz sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Bardzo gorąco polecam. Będą panie zachwycone, dziewczyny będą zakochane właśnie w tym gatunku. I lecimy z kolorami, bo kolorków mam troszeczkę. E, I tak, kolor beżowy, na kolor, oczywiście ten paseczek jest odpinany. Na kolor beżowy wpisujemy Selmo pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt jeden i rozmiar. Tutaj mamy ponad dwadzieścia procent elastanu, lajkry, więc proszę sobie wyobrazić, jakie one są mega elastyczne, jak będą, jakie będą wygodne. Kolor bordo Selmo pięć tysięcy dwieście czterdzieści sześć i oczywiście rozmiar, kolor czekoladowy Selmo pięć tysięcy dwieście czterdzieści pięć i rozmiar, kolor czarny, najwięcej tego kolorku, bo moim zdaniem założymy na co dzień, założymy też na elegancko, nawet na akademię szkolną. No jest piękny, elegancki ten materiał, w ogóle takie piękne są te dzwony, gorąco Panią polecam. I tak, na czarne wpisujemy Selmo pięć tysięcy dwieście czterdzieści siedem i rozmiar, na kolor chabrowy Selmo pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt i rozmiar. Jeszcze dwa kolorki, kolor karmelowy Selmo pięć tysięcy dwieście czterdzieści osiem i rozmiar i cudowny kolor brudny róż Selmo pięć tysięcy dwieście czterdzieści dziewięć i rozmiar. Wymiarki znajdą Panie oczywiście u góry w opisie filmiku.